Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Ewa Żyźniewska, Fundacja PoolseMedia. Chciałabym Państwa dzisiaj serdecznie zaprosić do obejrzenia naszej relacji, relacji Fundacji PoolseMedia, którą przygotowaliśmy dla Państwa z okazji osiemdziesięciolecia wyzwolenia Bredy. Do Bredy przybyli przedstawiciele Ministerstwa Polski, Holandii, oddano cześć naszym żołnierzom i podziękowano Polakom słowami, że Breda należy również do nas, że Breda jest polskim miastem.
Już teraz to.
Mam przyjemność zaprosić Państwa na obchody osiemdziesięciolecia wyzwolenia Bredy. Zapraszam bardzo serdecznie. Naszą relację rozpoczynamy od polskiego cmentarza wojskowego, czyli Pools Militair Ereveld. W większości spoczywają tutaj żołnierze, którzy polegli podczas wyzwalania Bredy. Znajdują się tam groby stu sześćdziesięciu dwóch bohaterów z dywizji pancernej oraz lotnicy polskich sił powietrznych, żołnierze Samodzielnej Brygady Spadochronowej oraz polscy jeńcy i cywile. Podczas nagrywania spotkaliśmy oczywiście szkołę polonijną imienia generała Stanisława Maczka, która jest co roku na obchodach, ale też dba o groby przez cały rok, rok rocznie i nie byliśmy zdziwieni ich widokiem. Dlatego było to szczególnie miłe i takie prawdziwe, że przed dzień obchodów przygotowywali się do złożenia kwiatów i zapalenia symbolicznych zniczy. Teraz, proszę Państwa, trochę historii. Skoro jesteśmy już na cmentarzu wojskowym, gdzie spoczywa wraz ze swoimi żołnierzami generał Stanisław Maczek, to chciałabym Państwu powiedzieć, że dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dla Bredy nastała długo oczekiwana wolność. Po czterech latach okupacji niemieckiej miasto zostało wyzwolone przez pierwszą polską dywizję pancerną dowodzoną przez generała Stanisława Maczka. To wyzwolenie było nie tylko zwycięstwem militarnym, ale także potężnym przypomnieniem odwagi, przyjaźni i poświęcenia. Generał Maczek i jego żołnierze zrezygnowali z własnego bezpieczeństwa, aby wyzwolić obcy kraj, a ich działania i ofiary do dziś pozostają głęboko zapisane w sercach mieszkańców Bredy.
Wykwalifikowany i szanowany polski dowódca, generał Maczek zyskał imponującą reputację podczas drugiej wojny światowej. Pod jego dowództwem pierwsza polska dywizja pancerna stała się ważną siłą bojową sił alianckich. Oddział ten, składający się z odważnych ludzi, którzy wcześniej uciekli z kraju po niemieckiej inwazji na Polskę, słynął ze swojej dyscypliny, odwagi i determinacji. Po walkach w Normandii i pomyślnych operacjach w Belgii generał Stanisław Maczek i jego dywizja skupili się na wyzwoleniu Holandii. Breda była ważnym strategicznym miejscem, mocno kontrolowanym przez Niemców. Jednak dla Maczka i jego ludzi wyzwolenie Bredy było nie tylko misją wojskową, była to sprawa honoru i obowiązku. To, co czyni wyzwolenie Bredy tak wyjątkowym, była dbałość i szacunek, z jakim Maczek zrealizował swój plan. Chciał nie tylko wyzwolić miasto, ale także chronić jego mieszkańców przed przemocą i zniszczeniami, jakie często niesie wojna. Celem generała było wyzwolenie Bredy bez konieczności ciężkich walk i bombardowań. Polski generał nalegał, aby wyzwolenie spowodowało jak najmniejsze szkody w mieście i zminimalizowało liczbę ofiar wśród ludności cywilnej. dwudziestego ósmego października wojska generała Maczka rozpoczęły strategiczny marsz w kierunku Bredy. Dzięki sprytnemu i dobrze skoordynowanemu natarciu, podczas którego czołgi i piechota ściśle ze sobą współpracowały, dywizji udało się przetrzeć przez linie niemieckie. Następnego dnia, dwudziestego dziewiątego października, wojska polskie wyzwoliły Bredę. Niemieccy żołnierze szybko się wycofali, a wojska polskie wkroczyły do miasta bez zniszczeń, których się obawiała ludność cywilna Bredy. Przybycie polskich wyzwolicieli przyniosło radość i ulgę na ulicach Bredy. Mieszkańcy przez lata uciskani przez okupantów witali Maczka i jego ludzi jak bohaterów. Wywieszono flagi, ludzie wyszli na ulicę, a panowało poczucie ulgi i wdzięczności. To wyzwolenie oznaczało nie tylko koniec epoki ucisku, ale także początek ścisłej więzi Bredy ze społecznością polską. Po wyzwoleniu wielu polskich żołnierzy pozostałych w Holandii. Sam generał Maczek nie miał jednak możliwości powrotu do Polski, która po wojnie znalazła się pod wpływem sowieckim. Generał i jego ludzie, którzy dla wolności oddali wszystko, nie dostąpili jednak we własnym kraju zaszczytu i powitania, na jakie zasługiwali. W sobotę dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku posiadłość Wolfslaar była punktem wyjścia imponującej kolumny starych pojazdów wojskowych, pięknych wydarzeń na cześć polskich wyzwolicieli.
Pod tablicą pamiątkową ku czci żołnierzy Polskiej Dywizji Pancernej generała Maczka zgromadzeni złożyli kwiaty. Ceremonia zorganizowana wspólnie z polską parafią w Bredzie robiła wrażenie. Ksiądz Józef Okonek opowiadał o ofiarach minionych lat, po czym głos zabrał generał Piotr Fajkowski, dowódca jedenastej Dywizji Pancernej z Żagania. W mocnym przemówieniu ożywił historyczne znaczenie polskiego wkładu w wyzwolenie Bredy oraz podkreślił głęboką więź między społecznością polską i holenderską. Po ceremonii wąskimi uliczkami centrum miasta przeszedł majestatyczny marsz paradny. Polska kampania honorowa w towarzystwie Orkiestry Wojskowej z Żagania maszerowała w zwartych szykach w towarzystwie weteranów Bredy, polskich harcerzy, uczniów i mieszkańców. Siła muzyki i rytmiczne kroki żołnierzy nadały paradzie kinowy charakter, a publiczność obserwowała ją z podziwem. Ta parada była żywym hołdem dla odwagi i wytrwałości, a widzowie zastanawiali się nad poniesionymi wówczas ofiarami. Młodzi ludzie i starsi poświęcili chwilę na refleksję nad znaczeniem wolności. Kolejnego dnia na polskim honorowym cmentarzu wojskowym oddano cześć poległym polskim żołnierzom, którzy walczyli za Holandię, a umierali za Polskę, jak mawiał generał Maczek. Na obchodach był obecny już ostatni weteran, kapitan Eugeniusz Niedzielski. Wnuczka generała Maczka, burmistrz Bredy, ministrowie spraw zagranicznych Polski i Holandii. Serce rozrywał apel poległych, którzy oddali życie za wolność, która nie jest nam dana na zawsze. Z ust władz holenderskich padły słowa wdzięczności, pamięci. Nazwano Bredę